Cześć wszystkim! Jak zwykle w tej serii na naszym kanale za chwilę otworzymy skrzynię skarbów. Wyjmę z niej coś, schowam to w tajnym miejscu, a później ktoś z Was będzie miał szansę to zdobyć. Tym razem do zgarnięcia jest srebrna moneta z motywem Arki Noego, ważąca jedną uncję trojańską. Jej wartość zmienia się w zależności od ceny srebra na rynku. Ja zapłaciłem za nią nieco ponad sto czterdzieści złotych. Bez zbędnego przedłużania, lecę dla Was schować. A skoro na monecie jest wybita Arka Noego, myślę, że w tym odcinku nie obejdzie się bez wody. Wyruszam z Krakowa nad morze. Wylądowałem w Gdańsku, ale teraz ponownie lecę, tym razem dronem. Szukam w ten sposób jakiejś ciekawej, charakterystycznej lokalizacji dla naszej skrytki. Wstępnie wytypowałem opuszczony budynek pomiędzy Sopotem a Gdynią, który z powietrza wygląda interesująco. Wejście na teren okazało się proste. Szybko znalazłem wygodne przejście w prowizorycznym ogrodzeniu. Sprawdzając historię tego miejsca, dowiedziałem się, że budynek jest opuszczony od ponad osiemnastu lat. Można powiedzieć, że osiągnął pełnoletność swojej samotności. W latach świetności funkcjonował jako sanatorium, ale został opuszczony, gdy stwierdzono, że teren, na którym stoi, jest potencjalnie osuwiskowy. Będąc tutaj, nie czuję, żeby podłoga waliła mi się pod nogami. Jednak ze względu na ogólny odbiór tego miejsca i jego historię, idę poszukać lepszej lokalizacji dla naszego skarbu.
Obecnie jesteśmy tuż za Klifem Orłowskim, idziemy w stronę Gdyni, czyli w tamtym kierunku. Po drodze miniemy stanowiska ogniowe. Być może tam znajdziemy jakieś fajne miejsce dla naszej skrytki. Sprawdźmy to. Łabędzie, kaczusie i kormorany. I jeszcze kawałek prosto. Później pod górę. No i dotarliśmy do stanowiska ogniowego numer cztery. To tutaj schowamy naszą skrytkę. Skrytka ma wbudowany magnes, przyczepiam ją do ściany konstrukcji. Jest gdzieś w tym miejscu. W okolicy, w której się znajdujemy, są cztery identyczne stanowiska ogniowe, które kiedyś broniły wejścia do portu w Gdyni. Myślę, że to miejsce jest na pewno warte zobaczenia, a skrytka, nasz skarb, będzie idealnym bonusem dla osoby, która wejdzie na ten ponad pięćdziesięciometrowy klif. Każdemu, kto będzie chciał zdobyć sreberko z dzisiejszego odcinka, życzę powodzenia, a temu, kto będzie pierwszy, z góry gratuluję. W skrytce razem z monetą znajdziesz kod. Możesz podać go w komentarzu, przypnę i oznaczę Twoją wiadomość, co będzie informacją dla wszystkich, że miejsce jest już puste. Dzięki za oglądanie, miło mi będzie, drogi widzu, jeżeli zostawisz pod tym filmem motywującą do działania łapkę w górę. Łapkę w górę, tak. Proszę dawać łapki. Pani z czego się śmieje? <laughs> No, za ten uśmiech to ja też daję łapkę. <laughs> Możesz również zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych skrytek i odcinków z drugiej, równoległej serii na kanale, w której do zdobycia są różne fajne przedmioty w trochę inny sposób niż dotychczas.